Spotkałem się z takimi sytuacjami, oczywiście, że tam doszło do takich rękoczynów, tam powiedzmy nosy poprzetrącane, głowy pocięte, ale sprawców albo nie było, monitoring jest typu, typu gość z czarną twarzą, w kapturze albo, albo w garniturze. Wykrywalność tego poziomu jest nikła. Choć też miałem taką sytuację, że to właśnie tydzień wcześniej przed tą sytuacją była bójka, to była bójka, gdzie osoba właśnie sprzedała jeden cios i gość spadł i zgon. Zgon po prostu. Byłem na tej sytuacji, zabezpieczałem tam miejsce zdarzenia. To wyobraź sobie, że chyba tydzień albo dwa zawinęli wszystkich. Wszystkich. Czyli da się ustalić osoby i to jest kwestia, mi się wydaje, rangi sytuacji. Ale to wtedy jak rozmawiałem z kolegą, w sumie chyba ta sprawa została zakończona, nie wiem. Jak rozmawiałem z kolegą, pierwszy raz powiedział mu przełożony z rangi województwa, że ma nieograniczone siły i środki do tego, żeby ich gości zabijać. I że wtedy pamiętam, że, że był w szoku, nie? Nieograniczone, że, że, na, że na takie zdarzenie tego typu nieograniczone siły i środki. I gości tam, summa summarum, wyobraź sobie, że zostali ustaleni.